No ta przewaga jest o wiele większa.
A więc kolejną walką gali Fame
A nie wystarczyła mimo wszystko.
A nie wystarczyło.
M M A trzy jest pojedynek Krzysztofa Bodychrista Ciesielskiego z Marcinem Mnichem Terminatorem Wójcikiem!
Przyglądam się napisowi na czaszce mnicha Terminatora. Tam jest napisane Bodychrist R I P. Oj, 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 to zapowiada srogą bitkę. Ruszyli! Poszli, ruszyli!
Oj, ostro, nie było przybicia ręki.
Ruszyli dosyć agresywnie. Oby ta agresja nie spaliła ich za szybko, bo pamiętajmy, że mają jeszcze kilka ładnych minut do przewalczenia. Obrócił się plecami.
O, obracił, daje plecy, nie może tak robić.
Ucieka Bodychrist. Już kiedyś taką ucieczkę widziałem w walce z bonusem B G C. Oby, oby nie, oby nie przyjął tego jako swoją taktykę. Czyżby mnich Terminator już dyszał?
No, chcą unikać walki chłopaki, chyba nie chcą się konfrontować.
Ruszajcie, ruszajcie, przyszliście się tu bić.
Skopnięcie w wykonaniu Terminatora oddał Bodychrist.
Tak, myślę, że obaj już wiedzą, że taktyka na wypalenie nie jest zbyt dobra.
Ale znowu mamy obracanie się plecami, to nie jest bezpieczne.
Nie jest ani bezpieczne, ani eleganckie. Ale jednak liczę na to, że nabiorą jeszcze tej elegancji. Kiedy zaczną oszczędzać siły, będą musieli walczyć troszkę bardziej technicznie. Wysoko garda uniesiona, mnich Terminator. Czy to jest potrzebne? Może być, bo tutaj widzę srogie obrotowe cepy Bodychrista.
Machają, ruszyli, ruszyły cepy w powietrze, wiatraki się odpaliły. Oj, Bodychrist chyba nie wiedział w pewnym momencie, gdzie się znajduje.
Gubi gardę, zupełnie gubi gardę Bodychrist. Gdybym był jego trenerem, teraz bym krzyczał głośno, żeby tą gardę trzymał.
Zakręcił się niczym diabeł tasmański w Looney Tunes.
Nie, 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 te kopnięcia sobie raczej darujcie.
I ruszył z cepami znowu.
Tutaj powinna wejść właśnie ta techniczna baza, z którą, o której rozmawialiśmy z Różalem.
O i w końcu
Podnosi podbródek bardzo niebezpieczny mnich Terminator. Gdyby Bodychrist miał jakiś arsenał prostych, bazowych ciosów, to ten podniesiony podbródek mógłby okazać się wielką zgubą mnicha Terminatora.
zdecydowanie kontakt wzrokowy powinien być cały czas na przeciwniku. Nie może Bodychrist się tak obracać i oddawać pleców, bo jest to dla niego na pewno duże ryzyko.
A może nie aż tak duże, bo pamiętaj, że Mnich Terminator też niespecjalnie jeszcze czuje, w jaki sposób mógłby to wykorzystać. No ale nie patrzy się na to zbyt dobrze. Chcemy eleganckich walk. No niestety, ale chłopaki z poprzedniej walki podniosły poprzeczkę tak wysoko, że trudno będzie ją przeskoczyć.
No zdecydowanie po pierwszym pojedynku ten pojedynek nie nabiera takiego tempa. Jest dużo unikania walki. Mam nadzieję, że chłopaki zdecydują się na mocniejsze wymiany w drugiej rundzie.
Mocniejsze i prostsze. Życzyłbym sobie tutaj prostych ciosów. Żadnych zamaszystych kombinacji. To jest niepotrzebne. Proste ciosy. Może jakaś próba obalenia. Wystarczyłoby wybrać jedną nogę. Ruszyli.
I już bez respektu zaczął od niskiego kopnięcia w łydkę.
Mnich Terminator walczy z odwrotnej pozycji, ale tutaj chyba też nie ma to znaczenia. On nawet zmienia pozycję, tasuje tymi pozycjami. Raz jest lewa, raz jest e, prawa. Chciał pójść kołowrotkiem Bodychrist.
Chyba ćwiczył ostatnio z bonusem. Czaruje, czaruje i znowu kopnięcie niskie.
Zamaszyste ma te prawe sierpy Bodychrist. Dostał low kickiem pod kolano. Co się stało? Czy sędzia przerwał walkę?
Chyba ko- tak, uszkodził sobie nogę. Koniec walki. Sędzia podejmuje przerwanie tego pojedynku.
W jaki sposób? Gdzie to uszkodzenie nastąpiło? Nie widziałem tego.
W łydce widziałem, ciężko miał stanąć na nodze po kopnięciu. No i powiem ci, podobne wy...
Ale kontuzja czy, czy poddanie, czy jak to?
O, mamy tutaj w spowolnionym tempu. Zobaczmy to jeszcze raz.
Po kopnięciu. Po kopnięciu.
Kolano, kolano.
A więc tak, a więc ta obrona przed low kickiem, ta znana z Muay Thai obrona przed low kickiem tutaj faktycznie zadziałała.
Uderzył w okolice kolana i no,
Czy to było świadome, czy raczej podświadome? Nieważne, bo Mnich Terminator wygrywa przez dość bolesną kontuzję Body Christa.
No i widzimy teraz Body Christ opatrywany tutaj. Wielkie brawa raz jeszcze dla Body Christa! Jakby mu ten kołowrotek wszedł.
Okej.
ogląda lekarz nogę. Chyba zaczyna puchnąć. No znam niestety, znam to uczucie, bo też nieraz kopnąłem piszczelem w okolice łokcia, także jest to duży ból.
Oby był zdolny wstać chociaż do ogłoszenia werdyktu. Chociaż niech to ma z tej walki. Mnich Terminator zdecydowanie zadowolony. Jego sztab właśnie sobie gratuluje. No szkoda, szkoda, że to skończyło się w taki sposób, a nie na przykład decyzją albo jakimś fajnym technicznym nokautem.
No tak, zdecydowanie nie jest to fajne zakończenie walki. O wiele lepiej by było oglądać zakończony pojedynek przez zawodnika, a nie przez kontuzję.
I wstał, moi drodzy, wstał, wielkie brawa!
Za chwilę ogłoszenie wyników, który no, jest tutaj oczywisty, bo wszyscy go widzieliśmy.
Zwycięzcą walki poprzez techniczny nokaut, przez niezdolność przeciwnika do walki, Marcin Mnich Terminator Wójcik!
A więc jednak Bodychrist Trip. Niech teraz w spokoju odpoczywa Bodychrist. Być może będzie rewanż.
Ale jest szacunek, chłopaki się teraz przytulili.